Witam empirkowcy na kolejnej wojnie. Zostały 2 godziny 25 minut do końca wojny. Mamy pierwszą wojnę w trybie szturm. Jak wiemy, co to oznacza. Wszystkie karty ładują się po 6 klockach. Więc łatwo nie będzie. Bijemy się z fińskim sojuszem, któremu zostało 98 ataków. Zdobyli do tej pory 2008 punktów. U nas tych ataków zostało 30, czyli różnica 68 i my mamy 3444 punkty zdobyte. Także jest jak jest. U nas się zrobiło już jedno miejsce wolne. Robson odszedł. No planował to już, że tak powiem, miał to na tyle uzgodnione, że chciał po prostu zmienić sojusz na już nieco słabszy. Też praca i inne rzeczy mu komplikowały granie, więc postanowił odejść. Więc jest miejsce wolne, gdyby ktoś się czuł na siłach, a zobaczy filmik i byłoby miejsce, to zapraszam. Tak w ramach wstępu. No nic, mamy 6 ataków do oddania. Widzę, że zostały dwie dobitki na planszy. No trzeba pomóc sojuszowi, więc nie gardzimy nawet dobitkami. Łatwo nie będzie, bo tu jest Vivica. Jak wiemy, ona do łatwych celi nie należy. Z Leonidasem kreskówkowym i huraganem, który dobrze pali. No i jeden z najbardziej ulubianych moich, że tak powiem, jedna z ulubionych kart na tanku, czyli Grimsteel, którego nienawidzę bić. Zawsze odpala, zawsze się ładuje szybciej i to jest po prostu masakra. Także no nic, trzeba coś wymyśleć i iść na te dwa solidne składy. Dobra, dajcie chwilę, tyle w ramach wstępu. No i nic, no trzeba iść coś bić. Dajcie chwilę, zastanowię się nad składami i lecę z atakami. No tak, no to mamy pierwszy atak. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Mamy coś na minionki, mamy strucie, teoretycznie mamy wszystko, no. Tylko nie mamy pewności, czy będą klocki. Wiem, nie ma przełamań, nie ma nic. Ale jak złapiesz pierwszy 6 klocków zielonych, to myślę, że się wszystko uda. Oczywiście i fioletów. To by było najlepsze, złapać fiolety albo zielone. Tylko właśnie ciężko powiedzieć, jak Alfryka będzie celować. Dobra, lecimy.
Nie zastanawiamy się, nie ma nad czym. Długo mieliło, więc może być różnie. No dobra, mamy trzy fiolety. Od nich zacznijmy. Okej. No dobra, wiemy, że Afryka się rządzi swoimi prawami i ona... No właśnie. Trafiła jak trafiła. Trafiła najlepiej jak mogła, no ale dobra. Nie ma jeszcze tragedii. Mamy zielone. No dobra, no to bijemy w tę stronę. Trujemy, bijemy, wszystko robimy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Grim niestety kolejny raz odpala. Aha. Super. Nie zauważyłem, że się kończy. Kończy się. Co ja tu mogę zrobić teraz? Ach, zapomniałem o tej cholernej tej. Dobra, ładujemy Afrykę. Dobra, Grim nie odpalił. Dobra, zróbmy tak. No niestety. Chyba atak będzie za zero, coś mi się tak wydaje. Właśnie. Co za masakra. Och, plan był dobry, a wyszło jak wyszło. Zero, dobra. Idziemy na tego. Dajcie chwilę. Okej, idziemy kolejnym atakiem. Zobaczymy, czy tym razem się coś uda lepiej zaatakować. Tu mamy trzeci oddział, nie mamy na tyle. Dobra, niech jest jak jest. Lecimy.
Masakra. Dobry plan tam był, ale zapomniałem o tym, że no nie policzyłem tur. Za ile mi się załaduje. Zróbmy tak, pierwszy. Wiem, fioletowe miałem. Tak, zróbmy drugie. Dobra, te fiolety na pewno jej nie skasują, ale okej. Dobra, to zróbmy tak pierwszy, tak drugi. Tak zróbmy trzeci. Zróbmy tak. I pójdźmy te klocki w ten sposób. No dobra, to co? Jeszcze raz to bijemy w ten sposób. Ok. No nic, no spróbujmy może. Dobra, w tego Leonidasa spróbujmy może najpierw. Coś się udało. Oczywiście opór, no bo jak inaczej. Dobra, zróbmy te niebieskie. No i oczywiście znowu fioletowych klocków wysuszyło, nie? Ach, dobra. Dobra, zróbmy tutaj ten ruch. Mamy fiolety. Oczywiście 3 strzały i żaden nie pójdzie w tego, w huragana. O nie, naprawdę, naprawdę ta gra zaczyna mnie irytować. Dobra, teraz nie mam co palić tego huragana. No zróbmy tak. No ale spróbujemy w niego teraz niestety odpalić.
No i oczywiście, no, dwa strzały w kreski, bo jak inaczej. Dobra, uciekam, bo to już... Chociaż dobra, jeszcze jedno może, troszkę bardziej go podpalę. No, oczywiście opór kreskówka. O, masakra, masakra. Ewidentnie gra zmusza do losowania kart. Dobra, mniejsza o to. Oczywiście znowu źle dobrałem skład. Niech będzie. Mój błąd. Dobra, lecimy. No dobra, próbujemy jeszcze raz tego Grima ściągnąć. Lecimy takim składem. O, co mogę więcej powiedzieć? No, jest jak jest. Wojna raczej przegrana, 1500, 1400 punktów różnicy. Te zielone najpierw. No i na tym się kończy rumakowanie. Złożę te czerwone, to pójdą niebieskie, zielone i Grim się odpali. No dobra. Mamy, zróbmy to tak. Dobra, mamy na tyle zielonych, uderzasz w trzy cele. O. Dobra, zróbmy tak. Przeżył. <laughs> No mój błąd. Mój błąd teraz taki, bo nie popatrzyłem na ile mamy zielonych, więc mój błąd, owszem. No i sowa się przejedzie po mnie i będzie pozamiatane. Dobra, zróbmy te, może tu coś się urodzi, no niestety nie. Nie pójdzie kombo. Dobra, weszło trucie. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Serio, musi znowu odpalić. Nie wierzę w to, ta gra po prostu robi... No niech mi ktoś powie, że skład jest zły. Grim odpali, sowa się po mnie przejedzie na...
Naprawdę. <laughs> Jeszcze pudło. No i co ja mogę tu zrobić? Niech mi kto powie, co tu można zrobić. Uciekać. Znowu 0. 2 punkty. Och, super szturm. Za szybko nacisłem atak, ale zaraz zobaczycie, czym atakuje, więc... No tak, musiałem zużyć taki lepszy skład, żeby po prostu się komuś do skóry dobrać, nie? Unik. Wejdzie? Odporność. To zróbmy tak. Raz. <laughs> Nie, naprawdę. Ciemnopierz to po prostu klasyk teraz. No i uro. I znowu do fulla prawie, że. I zaczynamy grę od nowa, no. Dobra, coś weszło. Czyli możemy ją w ten sposób kontrolować teraz. No i dwa razy w domicję, bo miała najmniej HP, nie? No ta gra po prostu, no, zadziwia.
No dobra, no. Teraz już chyba się tego przegrać nie da. Dobra, to jedną dobitkę mamy z głowy. W końcu na czwarty atak coś weszło. Idziemy jeszcze raz na niego. Dajcie chwilę. No okej, trzeci atak. Szturmy nie należą do moich mocnych kart, przynajmniej nie teraz już. Kiedyś kart do mocnych stron. Kiedyś jeszcze umiałem grać tych szturmów. Teraz przy obecnych kartach, oddziałach, nie grając, nie wydawając kasy, trudno się gra. Trudno się gra te szturmy, no niestety. Ale okej, mamy swoich 6 klocków czerwonych. Zobaczmy, jak to pójdzie. Dobra, bijemy w tego Grima przede wszystkim, bo jego się chcę pozbyć. Teraz możemy zrobić tak. Teraz tak. No tak, jak się używa nawet na dobitkach najmocniejszych składów, no to tak, to wszystko się wygrywa, nie? No. Dobra, niech się wykrwawi. 210. Byłem ciekaw, ile tego krwawienia ma. Jeszcze mogę poczekać. I tyle w temacie. Och, przesrane. Dobra, dajcie chwilę, bierzemy następnego przeciwnika. Dobra, lecimy ostatni atak takim składem. Lecimy w tego. Tu było sporo odbitek. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tym razem. Mam na pewno jeden pewny niebieski. Dobra, zróbmy go tak. I na tym się kończy rumakowanie. Dobra, aha, to nie w hel, nie chcę w hel. Dobra, zróbmy to. Dobra, zróbmy to.
No i teraz co? Zróbmy tak. Zróbmy... Ach, dobra, zróbmy tak. A, dobra, no to co? Bijemy w tę stronę, bo jak inaczej. Ta prawa strona tak teraz dla mnie nie będzie aż tak groźna. Nawet jak odpali Jeziorianka. I nawet jak odpali Hel. No i mamy po walce. No i szturm się zakończył dla nas. 127 punktów. Całkiem nieźle. Nie, czekamy godzinę 22 minuty, zobaczymy jak to wyjdzie. Godzinę 55 minut, sorry. Tak, przeciwnik ma jeszcze 85 ataków, mają 2284 punkty. My tych ataków mamy 21 i mamy 3594. No, także wszystko w grze. Zobaczymy, jak to się będzie miało. 0, 6, 2. Całkiem nieźle. Dobra, to na razie, do później. No. Tak, mamy podsumowanie, <clears throat> więc tak wygraliśmy wojnę o 189 punktów, jak dobrze policzyłem. Od tyłu niestety pokażę Wam teraz, ze względu na to, że akurat się zalogowałem na grę. Takie nagrody, więc według starego mojego powiedzenia, jakie ataki, takie nagrody. Więc tak to się skończyło. Pokażę Wam planszę, czekajcie chwilę.
Tak się prezentuje plansza w końcowym rozrachunku. Przeciwnik zszedł do zera, zdobył 3990 punktów. My również do zera i zdobyliśmy 4179 punktów. Tak się prezentuje tabela. U przeciwnika chyba nikt nie zrobił kompletu, u nas chyba też nikt. Jorti u przeciwnika najlepszy, u nas Cienias. Pierwsza dziesiątka no wyrównana jest 5 do 5, że tak powiem. Druga no to jest też chyba wyrównanie wygląda. No z lekką przewagą naszą. Trzecia dziesiątka też raczej nasza. No i tam potem już nie będę całkiem zjeżdżał. No ja miałem tylko całe 127 punktów. Nie umiałem takiej dobitki zrobić, gdzie już Forcysa nie było. Całkiem inny układ był. I na Wiwice kreskówce tutaj też się przejechałem dwa razy. I na tamtym też dwa razy, więc straciłem 4 ataki na takich składach. No cóż, tym razem mi nie poszło na szturmie. No ale tak jak już powiedziałem wcześniej, to nie te czasy, kiedy z Fajezem można było grać przeciwko Afryce. No, dużo rzeczy się pozmieniało, karty przede wszystkim i oddziały. Drugie limity. Jeszcze za niedługo pewnie smoki, teraz nowe tryby wojenne będą wchodzić. Jestem ciekaw, jak się to skończy. I bardzo mnie ciekawi, ile osób już założyło dodatkowe 25 fejkowych kont, żeby tylko zarobić swoje diaksy i mieć na kolejne losowania, żeby tylko Zynga miała podbite ściągania i mogła przedstawić komukolwiek, czy że się gra nadal ściąga i jest grywalna, gdzie w rzeczywistości nawet tego nie ma. Ale dobra, no mniejsza o to, jest jak jest. Więc tyle ode mnie z wojny, zostawcie łapkę, komentarz. No i tyle. Do zobaczenia, do następnej wojny. Hejka.